Mamy godzinę 19, zobaczmy, co wyszło dzisiaj. Codzienne logowanie klasycznie trzeba zrobić. Halo, chodź tu Ronaldinho. Jest i Ronaldinho, proszę państwa. 23 składy, minus 2, minus 3, minus 2, czyli 21 składów. Okej, no Ronaldinho na rynku kosztuje 3 miliony, nie? Więc jakby to SBC było wycenione na 2,5, to moim zdaniem git. Pamiętajcie, na toty będzie dużo fodderu. No Ronaldinho nie powinien być tanim zawodnikiem. Dobra, wyzwanie rozgrzewki toty, mega paczka wymienna do zrobienia. Codzienna rozgrywka, mówicie, tak jest, codzienna rozgrywka toty. Wystarczy jeden meczek wygrać i macie myśliwego i cień. Za darmo, fajnie. 13 razy musicie zrobić codzienną rozgrywkę i macie tak. 10 razy 8 3 plus, 4 razy 8 4, jakieś ewolucja, 11 razy 8 1, jakiś expik, a za całość jest 3 razy 8 6 plus. No jak za wygranie jednego meczu dziennie to naprawdę spoko. Dobra, otwórzmy te piki, co mamy za codzienne logowanie. Przydadzą się. O, jest Douglas Luiz, jest Girelli, Palacios. Ty, całkiem niezły pik na razie. Jak nawet bez walkoutowy to i tak spoko. Dobra, tu, tu, tu. Całkiem spoko dzisiaj content. No ten... O, jest Casemiro. Ej, ty, dobre overale coś lecą. Ej, jakiś dropik podkręcony przed toty. Co jest? Wyszły dwa potmy, tak, dzisiaj. Paulo Dybala, Florian Wirtz. No nie no, wyszedł też Greenwood. Kurna, no szczerze, całkiem nieźle wygląda, ale czuję obrzydzenie. Odwierzmy sobie częściowe nagrody za Rivals, bo dzisiaj się dowiedziałem, że nie ma już kart numero FUT, więc nie ma też co za bardzo otwierać. Mamy ulepszone nagrody za trzecią ligę. Wczoraj wbiłem trzecią ligę jeszcze i to samemu wbiłem trzecią ligę. Także na ten moment od 10. ligi do trzeciej mam jedną porażkę i jeden remis, bo raz zremisowałem. Pik 8-5 plus, otwieramy, bo muszę otworzyć paczkę. Znaczy nie muszę, ale chcę. Nie spodziewałem się tu niczego dobrego. Endler, no i git. Dobra, otwórzmy sobie tak, wymienną mega paczkę. Uwaga, jest inform, to W, to na pewno W. Rolfo jeszcze. Uuu, jak nie, to do SBC ją dajemy. 19K, dobra, to do SBC. Dobra, jeszcze Team of the Week 8-4 plus, żebyśmy mieli do SBC oczywiście. I tu bez walkoutu, wow. Dobra, i paczka 8-7 plus z kartami specjalnymi na RTG. Reszty paczek już nie otwieram. I zaraz testujemy nowego patcha, bo podobno jest niezły. Tylko żebyśmy przetestowali nowego patcha, przydałaby się jakaś nowa gwiazda tego zespołu. Zobaczmy, 2 razy 8-7 plus. Co tu będzie? Karta sukcesji. O Boże, to jest Savic chyba, nie? Stefan Savic. Bardzo go nie lubiłem w Atletico Madryt, jeżeli to jest on. Ta, Savic. I oprócz Savicia kto będzie? Jakaś sukcesja, może Messi, może... O kurna, Thuram, ty, to jest W. Ej, ten Thuram z 300K minimum, nie? O ja pierdzielę, 600, 500 tysięcy kosztuje. Ale W. No i mamy nową gwiazdę. Dobra, no. <laughs> Ej, dobrze, graliśmy potmem na początku. No i teraz troszeczkę lepszą kartą. No, w takim razie wbijamy do kwalifikacji. W ogóle chyba każdy punkty dostał, swoją drogą. I kurna, proszę państwa. Bardzo dużo ludzi na Twitterze bardzo, ale to bardzo chwali tego patcha i mówią, że no radość gry wróciła, po prostu. Radość gry wróciła, że da się w tą grę bawić teraz. Ja jeszcze nie grałem ani jednego meczu na tym nowym patchu. O jakiś dobra, ale składzik to średni. Czy poczuję w ogóle różnicę? Oto jest pytanie, bo podobno różnica jest znacząca. Po pierwsze tak, z tego co się orientuję, to napastnicy są szybsi i w końcu nie są aż tak doganiani przez obrońców. Ale co jeszcze? Słyszałem, że pozycjonowanie AI jest lepsze i da się fajniej piłki rozgrywać. Słyszałem też, że niby jest mniej odbitek. Kurde, nie wiem, czy to nie jest jakieś placebo w tym momencie, nie? Że ja sobie wmawiam, że są jakieś zmiany, że ja je czuję i je czuję. Ale jakby bardziej żwawo było, nie? Jakby bardziej żwawo. Kurde, jakoś tak. Ej, może te akcje jakoś lepiej chodzą? Ja nie wiem, to już nie wiem, czy to jest placebo, czy to też <laughs> rzeczywiście jakieś zmiany są. Zaraz chyba będzie trzeba na główne konto wejść i Mbappé sprawdzić, nie? I Lukaku. Nie wiem, panowie, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie? Nie wiem, nie wiem, 3-0 w 10 minut, czy to są jakieś zmiany, nie wiem. Podania też zmienili, czekajcie, ja już muszę <laughs> luknąć na to, jakie są zmiany, żebym wiedział, na co zwracać uwagę. Prędkość meczu jest jakby szybsza, speed boosty są niesamowite i R1 dribbling wygląda dobrze. Uwaga, drugi meczyk w takim razie. Wow, ale tego to dalej nie naprawili, składy widmo, nie? Dobra, speed boost, zobaczmy. O kurde, ty jak na początku ten, co jest? Chłopie, on w jakąś rakietę wsiadł. Teraz sobie zdałem sprawę, jak ktoś będzie miał Mbappé lub Viniego Toty i mi zapierdzieli takiego speed boosta, przecież ja zanim się zorientuję, że gościu zaczął sprintować, to już będzie gol. Jak gameplay po patchu, na razie grałem jeden meczyk i naprawdę nieźle. A, i tutaj skopałem. Nie, nie wiem, czemu chciałem finezyjnie, w ogóle chciałem prawą nogą. No, ale teraz ten najlepszy, chyba najlepszy na ten moment gameplay od początku gry, powiem wam. Tak mi się wydaje, że lepszego na razie nie było w tym roku. Ale może też się troszeczkę złapałem na hype, który został wygenerowany na Twitterze. Oj, ładnie. Oj, dobra, jest. Bramkarze zostają bliżej krótkiego słupka. O nie, a ja wiesz, ile goli strzelałem ostatnio po krótkim. No i super, tracimy gola. Dobra, Lakaka. Nice, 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 1-1. Jezu, ale w końcu dali nam ofensywną gierkę, a nie full defensive. Kurde, EA, EA, EA. To widać, że to kurna, wiedziałem. Oni jak chcą, to potrafią. Tylko im się musi kurna zachcieć. Tylko czemu też im się chce tylko jak są większe eventy, nie? Skurczybyki pazerne na hajs. A, jest. O kurde. O kurde, co jest? To jest speed boost jak na początku gry. Speed boost, dribbling z R1, top. Wow, wow, ta gra ofensywnie jest teraz przyjemna do gry. LOL. I też na razie co zauważyłem, jest mało odbitek. Nie wiem, czy jakaś taka tiki-taka mojego zawodnika z zawodnikiem rywala była. Wcześniej tego było od cholery, nie? Szczerze, teraz się czuję, jakbym grał naprawdę w FC25, a nie w jakieś FC 24,5. Ja, ej, dobra, ten Thuram jest chory, nie? Jednego tygodnia nie zrobiłem. Oj, ładnie.
O kurde, nie widziałem, że on tu ma obrońcę jeszcze jednego. Dobrze, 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 dobrze. Wybijasz to. Dobra, mamy winka, fajnie. Dobra, i mamy party pika 8-7 plus na koncie RTG. Wczoraj na głównym wpadł Salah, także całkiem niezły traf. Co wpadnie tutaj? Tutaj są oczywiście większe szanse na to, że ta karta wleci do pierwszego składu. Lewy środkowy Zubimendi. O bo, nie, dobra. Uwaga. Kurna. Wiecie co? Chyba Gallaghera. Okej, Laminek. Pajorka lewy. Okej, taki skład Realu i Barcy. A ciekawe, czy jakaś nowa formacja będzie w necie. Pod jakąś tiki-takę, czy... Kurde, ale ej, fajna, fajnie, fajna łatka. Dobra, i Lukaku? O ja nie no, kosmos jakiś. No ja pierdzielę, Thuram. Jezus Maria, co jest grane? Nie! U, ale podał ładnie. Ty, ale że lewy taki szybki, ty? Kurde, lewy taki szybki, lol. Jezu, na czerwonym, wstyd. Nie wiem, czy to placebo, ale podania są szybsze, celniejsze, jakbym w FIFA nie grał. Karny, dobrze, brawo Rüdiger. I wcineczką w środeczek, brawo. Dobrze, Menda. W ogóle tak mi się wydaje, że teraz trzeba będzie grać na chyba niepodłączających się lewych i prawych obrońców. Ci pomocnicy, czy skrzydłowi... Oj, na zielonce. Tak szybko ci skrzydłowi teraz mijają wszystkich. Szczerze się jaram gameplayem w tej grze. O kurde. Dobra, i to była pierwsza taka chamska odbitka. Ale i tak jest dużo, duża poprawa. Bo wydaje mi się, że w tych meczach, co gram, na luzie już powinno być 15 odbitek, nie? <laughs> O nie, Pajorka, uwaga. Jest. Patrzę na plus, gameplay lepszy, no. Chyba naprawdę taki pierwszy patch, gdzie na ten moment każdy jest zgodny, że to jest patch na plus. Ja nie pamiętam patcha, gdzie każdy był naprawdę turbo zadowolony. Bardziej pamiętam w drugą stronę, że większość była niezadowolona. Kurde, bo to tylko dwa gole zostały. Jeden gol został. Kurde, myślałem, że zrobi to co ja. Dobra, kurde, chciałem wrzutę zobaczyć, ale tam się ładnie obrońcy. Ojejku, ale co tu się stało teraz? I Thuram. Wow. I Lukaku, ale pierdyknął. Jest. Aj, pierwsza taka odbitka. Pierwsza taka odbitka, taka... Nie, druga, druga, druga. Dobra, Buffon, Klosterman, Ito, Del, Piero i Pajorka na ataku. Najfajniejsze są takie eventy jak ten event Euro World Cup. Oj, i pięknie, 1-0. I Thuram. Ej, ludzie się oduczyli bronić speedboostów. Aj, ale ty, Buffon na razie coś dobrze broni. Dawaj, Thuram. Ty, główki wchodzą, co jest? Jezu, ale dobra, teraz się jaram tym patchem, ale coś czuję, że za te 2 tygodnie już mnie te speedboosty no tak irytowały. Nie, ale spierdzieliłem, chciałem się popisać. I Lakaka jest. Nie ma, ja... Ty, Buffon zaczął bronić. Nie, dobra, tu przyfarcił, no. Kurde, to już jest takie szybkie, że mnie łeb boli od myślenia w tej grze. Tu trzeba myśleć 2 razy szybciej niż wcześniej. <laughs> Już mnie łeb normalnie boli, nie?
Nie, no nie, no nie, no nie. Jest, ale zgranie główką, pięknie, pięknie, 2-2. Jude? Nie, Buffon, ej, Buffon jak dobrze broni, już mnie już zaczyna irytować, ty. Z faulem, ale jeszcze walczymy. Dawaj, dawaj, Buongiorno. Jest! Gol z głowy, dwa gole z głowy w jednym meczu. Dobra, skład rywala. Sar, Kompanii, Złoty Saliba, Charlton, na ataku będzie Sofia, nie, nie Sofia Smith, ta druga Smith. O nie. Kurde, i strzelił gola, no. I Thuram? Ale bronił te krótkie słupki ci bramkarze teraz. Dobra. O, ale tak bez kontuzji, nie? Dobra, Lukaku. Dobra, jest, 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 1-1. Ojejku, Thuram. I sztos, pięknie, pięknie, 2-1, już wygrywamy. I Lukaku. Kurde, ładnie Van der Sar. O, ale Thuram jeszcze? Dobra, jest. Czy otwieramy te nagrody? Nie, no chyba zostawiam już na jutro. Już dzisiaj tak z paczkami i tak dużo otworzyłem jak na dzisiaj. O, dawajcie znać w komentarzu, jaką kartę toty napastnika najbardziej chcielibyście trafić.